W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pierwsze pytanie pozwolę sobie sformułować w oparciu o cytat z artykułu, z tytułu jednego z artykułów, który znalazłem w lokalnej gazecie. E O N. Miastu chodzi tylko o stołek w ECO dla Kowalskiego.
No, panie redaktorze, ja już byłem w tyle miejsc wysyłanych do Kancelarii Prezydenta, do państwa, do P G E, do różnych innych miejsc, także ja po prostu nie, nie reaguję na tego typu zaczepki. Ważne jest to, że polskie państwo, a tu przedstawicielem jest samorząd Opola, posiada pięćdziesiąt trzy procent akcji w energetyce cieplnej Opolszczyzny. Jest oczywiste, że chce korzystać ze swoich praw właścicielskich, czyli mieć wpływ na to, co się w spółce dzieje.
Mhm. A odwołując się trochę do takiego literackiego porównania, czy ze stanu zimnej wojny przeszliśmy do stanu gorącej wojny, otwartego konfliktu pomiędzy miastem a E O N-em?
Znaczy, panie redaktorze, ja nie mam takiego poczucia, znaczy ja widzę, że ekipa prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego i my zachowujemy się bardzo profesjonalnie, znaczy nie rozgrywamy sprawy przez media, nie wychodzimy z nieformułowanymi komunikatami, natomiast widzę pewną nerwowość po drugiej stronie. Jest oczywiste tak, że jeżeli popatrzymy się na to na zimno i jeżeli ktoś rzeczywiście organizuje pewnego rodzaju spotkanie dezorganizujące pracę przedsiębiorstwa w czasie godzin pracy, jeżeli ktoś atakuje bezpośrednio prezydenta Wiśniewskiego jako reprezentanta właściciela, czyli wszystkich mieszkańców Opola, który, którzy mają pięćdziesiąt trzy procent akcji w tej spółce, no to tak naprawdę wszystko sprowadza się do prostej tezy. Brakuje argumentów merytorycznych, trzeba przejść na argumenty ad personam. My na te rzeczy nie odpowiemy, no bo to nie jest z naszej strony nieprofesjonalne. My uważamy, że najważniejsze jest to, żeby E O N w końcu e, jakby przyjął do wiadomości, że spółki Energetyka Cieplna Opolszczyzny nie kupi, że wstrzymaliśmy prywatyzację raz na, na zawsze i im szybciej to zaakceptuje, tym szybciej ułożymy dobre relacje na przyszłość, bo wszystkim zależy na tym, aby ta spółka, która dostarcza pół, dla pół miliona Polaków ciepło, rozwijała się. Także my spokojnie, roztropnie przeczekamy to i robimy swoje.
A będziecie państwo próbowali przekonać do siebie załogę, która na razie, jak czytamy, stoi murem za e, drugim udziałowcem?
Znaczy, panie redaktorze, no to jest, to jest kwestia, że każda spółka ma swoje organy, no, załoga również ma swoją reprezentację w Radzie Nadzorczej. Te wszystkie, te wszystkie niuanse i również medialne informacje o tym, że załoga nie wie, w którym kierunku spółka się rozwija i jaki jest opcja miasta, pokazuje, że no, rację ma prezydent Arkadiusz Wiśniewski, mówiąc, że współpraca między miastem a obecnym zarządem jest co najmniej średnia. Chodzi przede wszystkim o wymianę informacji. Ja sprawuję bezpośredni, indywidualny nadzór nad spółką od kilku miesięcy i mogę powiedzieć dzisiaj po raz pierwszy jasno. Zarząd Energetyki Cieplnej Opolszczyzny nie udostępnia absolutnie podstawowych informacji, które dotyczą funkcjonowania spółki właścicielowi, czyli miastu Opole. I na tym dyskusja się w zasadzie kończy. No, prawa właściciela muszą być respektowane i nie zmieni tego nic i nikt. Polskie państwo ma obowiązek zapewnić bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo dostaw ciepła mieszkańcom Opola i innych, innych miast i dlatego oczywiście w tej sprawie będziemy spokojnie reagować.
Stąd brak nagrody dla zarządu E C O?
No między innymi właśnie stąd. No nie może być też tak, panie redaktorze, że pan posiadając pięćdziesiąt trzy procent akcji nie ma żadnego wpływu na to, co się dzieje w zarządzie. To jest oczywiście rzecz, która nie dotyczy Kowalskiego, Malinowskiego czy Nowakowskiego. To dotyczy wszystkich mieszkańców Opola. Polskie państwo musi działać w sposób profesjonalny i oczywiście, jeżeli ktoś chce tutaj polemizować z polskim państwem, no to oczywiście taką polemikę podejmiemy, będziemy działać w sposób jednoznaczny i konkretny.
No właśnie, absolutorium zarząd nie dostał. Czy to otwiera drogę do jego odwołania?
Znaczy, to jest oczywisty, jasny sygnał, bardzo prosty sygnał w takim duchu korporacyjnym, że no nie ma tutaj zrozumienia między głównym właścicielem a zarządem. No jaśniejszego sygnału nie ma. No oczywiście, gdyby zarząd był honorowy, to dzisiaj by się podał do dymisji, ale oczywiście takiej dymisji nie będzie. No zobaczymy, poczekajmy. Tak jak mówię, my działamy roztropnie. Pamiętajmy, że na to nakładają się cały czas emocje po wstrzymaniu prywatyzacji i po tym, że jednak wielki niemiecki koncern energetyczny E on nie osiągnął głównego celu biznesowego w Polsce, a więc nie przejął kawałka polskiego rynku ciepłowniczego. To są ogromne pieniądze, to są ogromne wpływy i pamiętajmy, że ta sprawa ma wymiar jednak ogólnopolski. Dlatego w nas, z naszej strony jest duża roztropność, spokój, działanie i na pewno nie będziemy odpowiadać na e, zaczepki, ale również, tak jak powiedział pan prezydent Arkadiusz Wiśniewski, który jednak został wybrany nie bez kozery sześćdziesięciosiedmioprocentowym poparciem mieszkańców Opola, dlatego że jako jedyny mówił wprost, nie sprywatyzujemy energetyki cieplnej Opolszczyzny, chcemy, aby naturalne monopole należały do polskiego państwa i za to również właśnie przejdzie do historii miasta Opole, bo takich spółek się po prostu nie prywatyzuje.
Zmieńmy temat. Porozmawiajmy o polityce wobec e, sportu. Podobno mamy hodować, takiego brzydkiego słowa użyję, mistrzów w Opolu. Jak to się będzie odbywało?
No, chciałbym zauważyć, że do tej pory miasto Opole inwestowało w infrastrukturę, na przykład w baseny, teraz w halę widowiskowo-sportową Okrągle, na którą udało nam się kilka tygodni temu zdobyć dofinansowanie od ministra sportu w wysokości siedmiu milionów złotych. Inwestowało w stadion lekkoatletyczny, ale za tym nie, nie szły już jednak sukcesy takie w wymiarze ogólnopolskim sportowe. I chcemy jednak cofnąć się o ten jeden, dwa kroki w tył i zbudować taki cały system szkolenia od przedszkola do Klubu sportowego, na przykład Gwardii Opole, Odry Opole czy Orlik Opole. To oczywiście wymaga pewnego rodzaju strategii i współpracy ze wszystkimi środowiskami. I nie ukrywam, panie redaktorze, że mam poczucie, że w tej sprawie panuje pewien konsensus i społeczny, i polityczny, dlatego że udało nam się zbudować dobry klimat do tego typu zmian. Rozmawiamy z każdym i próbujemy osiągać realne efekty. Przykład konkretny, kiedy kilka miesięcy temu rozmawialiśmy i zadawaliśmy sobie tutaj pytanie, czy moja decyzja o tym, że wstrzymaliśmy dofinansowanie dla ligowego kolejarza Opole, który mogę jasno powiedzieć, no nie wystartowałby w tych rozgrywkach. Ja już to widziałem kilka miesięcy temu i zakończyłoby się to jedną dużą kompromitacją. Powiedziałem, zróbmy krok w tył, zbudujmy szkolenie ligowe, jeżeli chodzi o kolejarza, o żużel na dobrym poziomie i w dwa tysiące szesnastym roku zobaczymy kolejarza Opole ponownie jako silną, dobrą, dobry zespół z perspektywami na awans. I tego typu sprawa dotyczy, polityka dotyczy każdej dyscypliny, Orlika Opole, Odry Opole. Trzeba to robić spokojnie, ale rozważnie, ale zdecydowanie.
Klas sportowych również.
Oczywiście tak, dlatego rozszerzamy o kilka klas sportowych od pierwszego września. Roz, rozwiązujemy problem pod tytułem brakowało lekarza z kontraktem N F Z u w Opolu. No, rodzice byli zmuszeni wyjeżdżać, wyjeżdżać poza Opole w poszukiwaniu lekarza. My oczywiście tego typu sprawy rozwiązujemy, wsłuchujemy się w głosy środowiska i działamy, działamy w sposób, myślę, strategiczny. Dlatego jeżeli powiedziałem o tej infrastrukturze i mamy rzeczywiście no, no, kilka nowych basenów, bo tak trzeba to jasno określić, to chciałbym, żeby zatem za dwa trzy lata również poszły realne sukcesy w wymiarze seniorskim, jeżeli chodzi o pływaków. To jest dobry przykład, żeby zrozumieć, o co nam w tej sprawie chodzi. Chodzi nam przede wszystkim o realny sukces. To jest nie tylko sukces Opola, to jest sukces przede wszystkim całego województwa, bo nasze sukcesy dużych liderów, takich jak Gwardia Opole, Odra Opole czy Orlik Opole, będzie, będą zachęcać inne miasta do inwestowania racjonalnego w sport, w szkolenie, z których będzie oczywiście korzystała stolica województwa.
Część pieniędzy, które miasto pozyska z dywidendy, z E C O, czyli wracamy do tego pierwszego tematu, podobno ma zasilić opolski sport również.
No to jest jedna z obietnic pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego i tu po raz kolejny widać, że Arkadiusz Wiśniewski dotrzymuje słowa. Podjęliśmy decyzję o tym, że część pieniędzy na, na sesji drugiego lipca zostanie przeznaczonych na opolski sport. Po prostu zwiększamy dofinansowanie opolskiego sportu po to, żeby osiągnąć realne cele. Ale podam przykład biznesowy, że to jest, to jest tak naprawdę kontrakt, który się miastu Opolu zwróci. Bo wyobrażamy sobie halę widowiskowo-sportową Okrągla, która za trzydzieści milionów złotych została wybudowana i stoi pusta. Nie odbywają się w niej żadne większe zawody, czy nie gra żadna ligowa drużyna. No to jest scenariusz najgorszy z możliwych. Natomiast jeżeli będzie na przykład grała Gwardia Opole, również z dofinansowaniem miasta, to jest oczywiste, że na przykład prawa do nazwy Okrąglaka, który chcemy sprzedać, no będą dużo bardziej atrakcyjne dla e, biznesu. Nikt nie kupi praw do nazwy e, hali czy innego obiektu, który po prostu stoi pusty, w którym nie ma emocji sportowych. Innymi słowy, dzisiaj jedna złotówka zainwestowana w opolski sport powinna przynieść dwa trzy złote pozytywne. I chcę jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Wczoraj zakończył się świetny turniej Jakuba Błaszczykowskiego Fundacji Ludzki Gest, w którym wziął udział trzydzieści dwie drużyny sześcioosobowe, no w, w zasadzie z całej Polski. To jest właśnie przykład, że ten sport nie musi być również wielkim sportem w rozumieniu seniorskim. Ważne jest to, żeby pracować również, albo może i przede wszystkim nad dziećmi, żeby odciągać je od narkotyków, od alkoholu, a to można właśnie pokazywać takimi przykładami jak Kuba Błaszczykowski, który, który jest no, dzisiaj fenomenalnym przykładem dla młodych ludzi, że warto iść po prostu konsekwentnie swoją drogą i inwestować w siebie, walczyć ze swoimi słabościami i osiągać cele.
Jeszcze jedno krótkie pytanie. A ktoś się zgłosił, jeśli chodzi o sprzedaż praw do nazwy Okrąglak?
No panie redaktorze, my działamy profesjonalnie, naprawdę w ciągu najbliższych kilkunastu dni pokażemy, jak będzie wyglądała procedura i droga przetargowa, bo musi być zorganizowany przetarg. Zrobimy to profesjonalnie, to znaczy przede wszystkim skomercjalizujemy, a więc sprzedamy wszystko, co jest możliwe przy hali widowiskowo-sportowej, po to, żeby jak najwięcej pieniędzy zostało w opolskich klubach i w opolskim sporcie.
Opolskiemu przedsiębiorcy?
No, tak jak powiedziałem, my, panie redaktorze, organizujemy przetarg. Ja nie wiem, kto ten przetarg wygra, ale jestem przekonany, że co najmniej dwie, trzy firmy mogą być tym, tymi prawami zainteresowane. To jest jedyna tego typu widowiskowa hala w województwie i naprawdę warto będzie kupić jej prawa do nazwy.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był wiceprezydent Janusz Kowalski.
Dziękuję, panie redaktorze, i życzę państwu miłego dnia.
Radio Opole. Twoje sprawy, twoja muzyka.